Cześć, jestem Żaneta i przyszłam Wam polecić Piotrusia Pana. To jest książka, po którą sięgałam zawsze, jak miałam zły humor, gdy byłam młodsza. Dlaczego ją tak bardzo lubię? Bo to jest historia chłopca, który nie chciał dorastać, a któż by chciał dorastać. Poza tym jest też trójka rodzeństwa, dla których właśnie okazuje się, że te zabawy i wszystko nie jest tak ważne jak miłość rodziny i postanawiają opuścić krainę, w której można się wiecznie bawić, by wrócić do swojej rodziny. Moim ulubionym cytatem z tej książki jest wskazówka, jak dotrzeć do Nibylandii, bo mam nadzieję, że kiedyś mi się uda. To jest druga gwiazdka na prawo i prosto aż do poranka, bo wtedy wystarczy posypać się pyłem wróżek i mieć pozytywne myśli i wszystko będzie dobrze. Zapraszam do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Chojnicach.